Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku druga część przecieków z muzeum. Dzisiaj omówimy sobie pozostałych dowódców, którzy dostaną jeszcze większe plusy z muzeum przy najnowszej aktualizacji. Ja się nazywam Snow i jeżeli interesują Was właśnie aktualizacje i najnowsze newsy, to zachęcam bardzo do subskrybowania tego kanału. Dziękuję bardzo też za Wasze wsparcie, bo dzięki niemu takie filmy właśnie aktualnie staram się robić i one powstają. Ok, dobrze, przejdźmy już sobie do rzeczy, ponieważ będziemy mieli tutaj naprawdę masę informacji, które nam się pojawiły. Jak widzicie, dowódcy, którzy do tej pory mieli już dodatki z muzeum, dostaną ich jeszcze więcej. Oczywiście nie będę jakoś super dokładnie omawiał każdego dowódcę, bo ten filmik trwałby bardzo długo, a tego chciałbym uniknąć. Powiem taką ogólną zasadę, którą ja tutaj widzę. Wydaje mi się, że jest tak. Dowódcy, którzy są dobrzy, w porządku, w K V K jeden i tam K V K dwa i trzy, bo to w zasadzie możemy do tego przyjąć równą, równą miarę, są tak samo jakby potraktowani, tak? W sensie takim, że jeżeli jakiś dowódca był dobry do tej pory, to będzie po prostu jeszcze lepszy. Czyli uważam, że to będzie naprawdę duży plus dla graczy, którzy są teraz właśnie w K V K dwa, K V K trzy, K V K jeden, że można zainwestować jakby bardziej w tych dowódców, którzy tam są dobrzy i być spokojnym o to, że oni też będą w porządku w sezonie podbojów. To nie będzie meta, to nie będą dowódcy, którymi będziecie robili garnizony i rally, ale oni w polu nadal się sprawdzą. I myślę, że cały ten update właśnie o to tutaj chodzi, tak? Żeby nie było takiego przejścia, że wiecie, kończycie K V K trzy i tak jakby wszyscy dowódcy, którzy, których macie, albo prawie wszyscy, stają się w tym momencie bezużyteczni. I to też sprawi, że wchodząc do sezonu podbojów, lepiej będzie używać na przykład wymaksowanego Karola Młota niż na przykład, nie wiem, Pakala pięć pięć jeden jeden albo jakichś dowódców pięć jeden jeden jeden, na przykład Newskiego, tak? pięć jeden jeden jeden, to już lepszy od tego Newskiego będzie Minamoto, chociaż tu akurat nie najlepszy przykład, bo to dowódca, którego trzeba e, kupić, tak? Dobrze, powiedzmy sobie właśnie w takim razie, co tutaj dostajemy. Zobaczcie, te dodatki oczywiście to nie jest tak, że się nakładają, czyli to, co mieli do tej pory, będzie zwiększone, czyli na przykład jeżeli Aethelfleda miała piętnaście procent ataku, to będzie miała dwadzieścia pięć procent, czyli to jest jeszcze dziesięć procent do przodu. I prędkość marszu z dziesięciu wchodzi na piętnaście. To sprawi, że Aethelfleda zostanie, że tak powiem, metą w różnych rodzajach gry, takich jak Arka Ozyrysa czy Olimpia, ale też będzie, wydaje mi się, pożyteczna nadal w polu w sezonie podbojów. Oczywiście na jej poziomie tutaj też chcę powiedzieć, że to nie jest nowa meta, to co tutaj będzie, tak, to nie jest tak, że Scipio Prime nagle musi, schowa do kieszeni Athelfleda, tak, to zupełnie nie jest to, o czym mówię. Większą prędkość i obrażenia ogólne dostanie Cezar, ale moim zdaniem to mu nie pomoże, chociaż ta prędkość marszu będzie dobra, bo będzie można go kiedyś użyć, wiecie, na zasadzie takiej tylko, żeby użyć tej prędkości marszu, że na przykład jakimś marszem się chce, chce szybko dostać, więc używam sobie tych dwudziestu procent. Dobrze, natomiast jeśli chodzi o Frediego, on tu dostaje, zobaczcie, piętnaście procent ataku i pięć procent obrażeń od umiejętności i tak samo jak mówiłem wcześniej, moim zdaniem to nic nie zmieni, Frediego nadal bym nie polecał. Yi Sangye, który cały czas jest używany w sezonie podbojów, z dziesięciu procent wskoczy na dwadzieścia procent obrony i na pięć procent obro-, obrażeń od umiejętności. To drugie to jest nie, prawie że niewidoczna zmiana, natomiast dziesięć procent obrony na pewno każdy, kto używa Yi Sangye, chętnie przytuli. No i może dzięki temu, e, że tak powiem, e, łańcuszkowanie barbarzyńców będzie jeszcze przyjemniejsze właśnie z tym dowódcą. Także myślę, że tutaj bardzo wielu graczy się ucieszy, bo bardzo wielu graczy cały czas używa Yi Sangye. Double C, czyli kolejny dowódca, lubiany i nielubiany, dostanie też całkiem porządne plusy. Zobaczcie, będzie miał trzydzieści procent życia kawalerii i jeszcze większe obrażenia. Uważam, że to też nie zmieni jakoś super jego oblicza, ale nadal będzie użyteczny na takim, na takiej zasadzie właśnie szybkiego uderzenia i wycofania się. Myślę, że tutaj nadal w tym będzie, e, dobry, tak? Także tutaj może się naprawdę sprawdzić. Widzimy, że Ryszard, e, tak procentowo to chyba otrzymał najmniej, tak? Mamy tutaj prędkość marszu pięć procent i kontratak plus trzy procent. Także naprawdę niewielkie zmiany i wydaje mi się, że tutaj Ryszard chyba najmniej otrzymuje, e, ze wszystkich, tak? Nie wiem dlaczego, nie jest to też taki zły dowódca całkiem, no ale po prostu tak jest. Ech, Minamoto, który poprzednim razem dostał po prostu niemalże chore statystyki, tym razem już tak dużo nie dostaje. O piętnaście procent mu się zwiększa ogólnie, dziesięć procent obrona, pięć procent ataku, więc wydaje mi się, że jeżeli ktoś go szczególnie wymaksuje na początku gry, no to będzie mógł go spokojnie używać dalej w sezonie podbojów jeszcze przez długi czas. Karol Młot, ech, też całkiem fajne plusy, zobaczcie, dostanie dziesięć procent dodatkowo ataku i pięć procent życia. Karol Młot to jest cały czas dowódca, który świetnie się sprawdza w sezonie podbojów, a teraz będzie się sprawdzał jeszcze lepiej.
El Cid, no tutaj, e, dostał dziesięć, nie, piętnaście procent ataku łuczników i jeszcze sto pięćdziesiąt, e, punktów tej, e, tego ataku. Wydaje mi się, że to nic nie zmieni, że nadal El Cid niestety nie będzie tutaj ulubionym dowódcą i ja bym ogólnie nie polecał go. Uważam, że te zmiany nie są duże. Będzie zadawał trochę większe obrażenia, natomiast moim zdaniem nie jest to duży plus. Ok, kolejny jest Hannibal. Też go nie polecam, to jest dowódca, za którego musimy wydać naprawdę sporo kasy. Będzie tutaj miał czterdzieści procent ataku i redukcję ataku o dziesięć procent. Myślę, że to też nie zmieni wielce jego użyteczności i tak jak nie widujemy go, e, w sezonie podbojów, tak pewnie nie będziemy go widywać dalej. Mehmet. Tutaj jest znowu pozytywna zmiana, bo dostał jeszcze dodatkowo dziesięć procent życia i jeszcze pięć procent obrażeń od umiejętności. Wydaje mi się, że to też ze względu na to, że jest to dowódca leadership, ech, i wydaje mi się, że to jest jedna z takich naprawdę bardzo dużych plusów i tutaj można się zastanowić na początku gry, czy właśnie w Mehmeta nie zainwestować. Wydaje mi się, że to jest całkiem dobry pomysł, trzydzieści procent życia to naprawdę fajna rzecz i Mehmet, jako że jest dowódcą leadership, to możemy go wrzucić jako drugiego dowódcę naprawdę w wielu, wielu miejscach i on się tam wszędzie sprawdzi, szczególnie jak będzie miał ekspertyzę i te dodatki, to myślę, że naprawdę na długi czas może zostać, e, użyteczny w sezonie podbojów. Ok, kolejna postać, którą tutaj mamy, to jest Mulan. Dostanie dziesięć procent życia i pięć procent, e, skill damage reduction, czyli, e, zmniejszone obrażenia od umiejętności. E, uważam, że to jest mała zmiana i że Mulan, tak podobnie jak mówiłem o tych wcześniejszych dowódcach, nic tu nie zmieni. Charlemagne, szkoda mi w ogóle gadać. Ech, zobaczmy, nie patrzyłem dokładnie, co dostanie, chociaż zobaczcie, atak pięćdziesiąt procent, to jest naprawdę potężny plus i aktywna umiejętność plus pięćset, ale nie wiem, wydaje się mi te, te, mm, że tak powiem, numery się wydają duże, <laughs> ale wątpię, że ktokolwiek spróbuje z tym Charlemagne'em sprawdzić. Może znowu Cheeseghoul na swojej farmie sprawdzi to dla nas wszystkich, a my później stwierdzimy, a no dobra, i, i po prostu zostawimy go na ławce tam, gdzie jest. Ragnar, który też nie jest jakimś świetnym dowódcą, moim zdaniem, dostanie pięć, nie chwileczkę, źle mówię, to małe literki, piętnaście procent obrony I zmniejszone obrażenia o pięć procent jeszcze, czyli trzydzieści pięć i dziesięć procent. Wydaje mi się, że to nie zmieni wiele w jego użyteczności i wydaje mi się, że nadal nie będziemy go za dużo oglądać. No i teraz ostatni, moim zdaniem król polowania, to jest Totmes. Totmes, zobaczcie, zwiększy swoje y, statystyki o największą ilość ze wszystkich. dwadzieścia procent dostanie dodatkowo ataku i piętnaście procent życia. Nie wiem, czy niektórzy, jakbyśmy połączyli niektórych dwóch albo trzech dowódców, to w sumie dostają tyle procent, co Totmes sam dostaje. I to są naprawdę dla niego ważne statystyki i uważam, że to jest fantastyczna sprawa. Dlaczego? Bo uważam, że Totmes jest świetnym dowódcą na K V K jeden, dwa i trzy, a później, kiedy wchodzi w sezon podbojów, no to właśnie był dużo słabszy i trochę jakby nieadekwatne jest to, jak dobry jest w K V K jeden, dwa i trzy i jak później słaby jest w kolejnych sezonach. Czyli jakby nie przystaje to do tego, co na przykład możemy powiedzieć też o Karoli, Karolu Młocie, o Yi Sang-ye czy o Saladynie, czy Mehmecie też, tak, że oni są, czy tam Minamoto, jeszcze moglibyśmy kilku innych mm, powiedzieć, tak? Czyli nie jest tak, że, że wiecie, że jest dobry, a później nagle się staje, staje słaby. Także myślę, że tutaj ten plus jest na pewno najlepszy i całkiem możliwe, że w niedalekiej przyszłości zobaczymy właśnie Totmesa w sezonie podbojów, czyli że ci gracze, którzy są teraz w K V K jeden, nie będą się bali właśnie w niego zainwestować. Ech, Także jestem ciekawy, czy, czy właśnie się nie zmieni trochę ta Archer meta i ludzie nie zaczną bardziej inwestować w Totmesa, a mniej na przykład w Yi Sangye. Oni oboje są fantastyczni, natomiast Totmes ma to do siebie, że jest już dobry, jak nie jest jeszcze wyeks-, wymaksowany, natomiast Yi Sangye tą pełnię, że tak powiem, wspaniałości pokazuje dopiero przy ekspertyzie, a jest to dosyć daleko. Ok, na zakończenie tego filmiku chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Zastanówcie się bardzo dobrze w tym swoim muzeum, co chcecie robić i jakich dowódców będziecie rzeczywiście za-, y, używać. Nie maksujcie wszystkiego na chama. I ja tutaj też będę musiał sobie przemyśleć i tych dowódców, których absolutnie nie używam, będę stąd wyrzucał, czyli na przykład Minamoto, którego nie używam, pewnie tutaj jest, tu jest jakaś forma tego e, zlikwiduj, tak, więc ja to pewnie będę powoli sobie likwidował, żeby po prostu mieć te monety. Żałuję, że tu kiedyś zainwestowałem, jeszcze i tak nie zrobiłem wszystkich, także chwała Bogu. E, natomiast Frediego, Cyda, i tak dalej. Tutaj mogłem się wszystkiego tego pozbyć. Cezara, to mi jest wszystko przecież niepotrzebne. A za chwilę pojawią się tutaj dowódcy, których na pewno będę chciał zrobić i podejrzewam, że te monety będą tutaj ważne. Także naprawdę mocno zastanówcie się, gdzie będziecie chcieli te monety z muzeum używać, bo one na pewno będą bardzo przydatne. A przypominam, że im więcej robicie postaci z muzeum, tym drożej później musicie za te postaci e, zapłacić. Także tutaj na pewno będzie warto się zastanowić, bo muzeum stanie się na pewno ważną częścią gry. Ok, jestem ciekawy, co Wy myślicie o tych dodatkach. Przypominam, że one są takie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nie na sto procent, ale naprawdę te przecieki z dziewięćdziesiąt trzy są solidne, więc mam nadzieję, że nie będę musiał nagrywać kolejnego filmiku, który będzie sprostowaniem tego, co mówię teraz. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!